Cześć, tutaj Ania. Zanim zaczniemy, chciałabym zaprosić Was na nasze media społecznościowe. Linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Nie zapomnijcie też proszę odwiedzić mediów społecznościowych moich dzisiejszych gości. I dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy udało Wam się odgadnąć dzisiejsze postacie i w której minucie. Dzisiaj zagramy w czółko. Do odgadnięcia macie postacie z filmów animowanych. Wy...
Królik Bugs.
Na przykład. <laughs> Robert Rozmus. Wymyślacie je sobie nawzajem.
Myślałem, że już mam zgadywać.
Zadajecie sobie pytania, na które odpowiedzieć można tylko tak lub nie. Jeśli usłyszycie nie, pytania zaczyna zadawać kolejna osoba. Wygrywa osoba, która odgadnie swoją postać jako pierwsza.
Tak.
Widzowie, za chwilę na ekranie wyświetlą się postaci, które chłopaki będą odgadywać. Jeśli chcecie odgadywać razem z nami, zasłońcie ekran na trzy sekundy.
Zasłońcie oczy.
To Mateuszu, zaczynaj proszę.
Dobrze, no to czy ja jestem e, mężczyzną?
Tak.
Hmm. <laughs> Czy jestem młody?
Mm, chyba, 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 chyba.
Chyba tak.
Tak, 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 tak.
A czy ten, e, nie wiem, film czy serial jest ze mną przynajmniej w przeciągu pięciu lat, czy starszy?
Powiedzmy.
Znaczy jest w przeciągu pięciu lat? Powstał?
Yy, nie.
Nie.
Okej.
Max.
Teraz ja. Czy mój bohater jest mężczyzną?
Tak.
Jest.
Mhm. Czy mój bohater występuje w filmie pełnometrażowym?
Tak.
Jakieś zawahanie macie.
Nie, ty tak, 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 tak.
Wyczuwam go. Dobrze. Czy mój bohater jest, cechuje się nadzwyczajną siłą?
Nie.
No w sumie nie.
No nie no. Dobra.
Zależy, jak określamy siłę, prawda?
<laughs> No właśnie.
Jest siła serca, siła umysłu.
I sile, siłą intelektualną.
Nie, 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 to nie.
Nie, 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 to już w ogóle. E, Okej, teraz ja. <clears throat> Czy jestem człowiekiem?
Nie.
Dobrze mi poszło.
O Boże, no.
Seven hours later.
Dobrze, a czy ja mam jakieś supermoce?
Nie.
No, dobrze. <laughs> Teraz jest taka seria, <laughs> rozumiem.
Dobra. Eee, czy e, mój bohater mm, zakochuje się?
Nie.
Poczekaj, no
No.
No co on tam się, ten coś zakochiwał?
nie.
Nie.
Możesz w mordę.
Kamil?
Jestem mężczyzną?
Tak.
Tak.
Dojrzałym?
Mhm, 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 tak, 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 tak.
Jestem postacią obdarzoną siłą? Ponadprzeciętną?
<laughs> Temu to dałeś, to odpowiadaj. <laughs>
No,
Sam żeś mi ten los zgotował!
no. No bo tam to może zrzutować na dalsze, wiesz, tok myślenia.
Ale to on jest trochę inteligentny, to wie, że tam...
Że, czy jest obdarzony ja? Specjalną si si siłą? No.
No generalnie, znaczy wiesz, no bo nam się to kojarzy, że wiesz, że jest Herkules czy coś. No to nie,
No.
Panel
no to on nie jest takim ten.
No to
filozoficzny.
No nie, no.
nie, no to nie, nie.
No nie, no, no nie, no nie.
Nie, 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 to nie jest Herkules.
<clears throat> Dobrze. A czy ja jestem w ogóle główną postacią tego...
Nie.
No wiecie.
Mhm.
Dzięki.
Czy i, y, mój bohater jest człowiekiem?
Nie, nie. Jestem głównym bohaterem y, przedstawionej historii?
O.
To też trudne pytania. <laughs>
Yy,
No, no, no albo jednym tam z głównych, powiedzmy, trzech, no.
no tak, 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 tak.
No.
Tak.
No to dalej.
Czy ta, ta bajka, która o mnie traktuje, yy, to jest nowa bajka czy starsza? Powiedzmy, to tak jak Matunio pytał. No, na przestrzeni ostatnich pięciu lat powstała?
Nie. Dobra, czy jestem z Disney?
Nie.
No czy jeszcze?
Nie, nie, nie.
<laughs> Czy ja jestem z Disneya w ogóle?
<laughs>
Nie jesteś Waltem Disneyem.
Czy ja jestem z Walta Disneya?
Yy, poczekaj, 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 bo to jest bardzo dobre pytanie, ale...
O, żebyś ty, właśnie, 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 żebyśmy nie ten, ale wydaje mi się, że nie.
A,
Jestem.
Mhm.
jesteś. Odgaduj dalej.
No.
Okej, czyli ja byłem normalnie w kinie na ekranach.
Był taki film?
Hmm, moim zdaniem nie.
<laughs> Nie było.
Nie.
No to świetnie, to jestem.
Nieźle, że nie było.
Ale dobra, czyli jak tak mówisz, to znaczy, że coś jednak jestem znany tam. Ciu.
No, za trudne ci dałem. Teraz jak o tym myślę, to za trudne.
Też cię kocham.
E, dobrze, teraz ja. Mm, dobrze, czy mój bohater ma futro?
<laughs> Kamil, odpowiadaj.
Nie, twój bohater nie ma futra.
<laughs> Nie ma futra?
Twój bohater nie ma futra. W sumie najbardziej jak się tylko da. Nie ma futra.
<laughs>
Jestem postacią fantastyczną, czy też jestem...
Mhm.
Znaczy, o, może inaczej. Czy to stworzenie, którym jestem, faktycznie występuje w naturze?
<laughs> No tak, no.
No tak, no.
Czy mam...
Tak, masz problemy z zadawaniem pytań.
<laughs>
Later.
Y, czy...
<laughs> Historia lubi się powtarzać.
Czy jestem bohaterem pozytywnym?
Mhm.
Hmm? Nie jesteś wcale bliżej.
<laughs> Boże. Czy mam więcej niż dwie nogi?
Nie.
Nie.
Czy jestem zwierzęciem?
No, chodzi ci, że zwierzęciem, które faktycznie występuje w naturze, tak?
No tak.
Nie.
Nie. <laughs>
Zwierzęciem, które występuje w... Na...
Mój bohater pływa w wodzie.
Nie. Do, może, to może tym, to może tym tropem pójdźmy.
I nie ma, i nie ma futra? I nie jest człowiekiem? I nie pływa? To może lata.
To może, to może, Gadam, latam, pełny serwis!
On lata! <laughs> On gada!
Może pójdźmy też tym tropem, czy mój bohater funkcjonuje, żyje na lądzie?
Mhm.
Tak?
Tak.
Tak.
Chodzi.
Czy akcja rozgrywa się w naturze?
Nie.
Nie.
Widzisz, mam mindfuck totalny, ja mam to samo.
Czy... Jeżeli, żebym ja dobrze zrozumiał, jeżeli nie jestem zwierzęciem, które my znamy jako ludzie i potrafimy mieć, nie wiem, gdzieś w domach, czy po prostu gdzieś sobie żyją ten, czyli to chodzi o jakieś smoki, czy tego typu rzeczy na przykład, tak? Jakieś fantast... tego typu.
No, tak, no, istota fantastyczna, tak. Taka, tak.
Czekaj, a może... Dis... Ja nie byłem... Czy ja byłem kreskówką na dobranoc?
Tak.
Czy ja może byłem jakimś duchem?
O, nie.
Nie.
Ale zainspirowaliście. Czy mój bohater yy, jest zaczerpnięty z jakiejś mitologii?
No. <laughs> Nie.
Nie.
I nie ma futra. I nie pływa.
<laughs> Nie.
To już nie ma innych możliwości.
Nie.
Nie, to już...
Wymyśliliśmy tego bohatera po prostu.
Ja wiem, orzeł biały. <laughs>
Tak, dziękujemy.
Tak, to jest ta dobranocka, która...
Koniec odcinka.
Kamil, przybliż się znowu proszę do Maxa.
Yy,
Dziękuję.
yy, czy mój... <laughs>
No.
yy, czy, czy o, o, o tej postaci yy, traktuje jakiś pełnometrażowy film?
Tak.
Ale traktuje również i serial.
No ja...
N- nie.
Nie.
A.
Matuniu. Ej, co się stało? O! Myślałem, że się skleiliśmy. Tam jesteś najbliżej.
Um, ale jeszcze jestem w telewizorni pokazywany? Ta bajka ze mną? No ale no to chyba to wiecie, nie?
Czy ja oglądam Dobranocki? Nie.
Yy, czy mój bohater jest wielki, w sensie jest dużych rozmiarów?
Nie.
A mój? <laughs>
No, nie.
<laughs> Nie. A mój?
Nie.
Nie.
<laughs> Jeden zadaje.
Czy mój bohater lata?
Nie.
Nie. Czy mój bohater lata?
Nie! Czekaj.
A!
Eee!
Tak!
A tak!
Tak?
On lata! <laughs>
A, dobra, dobra. W jakiej bajce coś, coś latało? Czy, czy jestem y, taką y, postacią fantastyczną typu pff, smok?
Nie.
Nie. Eee, czym my się na tym wychowywaliśmy wszyscy?
Aha. Tak.
Jesteśmy... Dobra. Lubię miodek?
Nie.
Nie.
<laughs>
Znaczy,
Dobra. Czy mój bohater y, mówi, posługuje się językiem ludzkim?
tak.
Dobra, nie mam futra, gadam.
No, Lochmaxie.
Dobrze, czy mam przyjaciela człowieka?
No tak.
Przyjaciel człowiek, tak, mhm, dobra, czyli to będzie jakiś kre, czy to będzie jakiś crazy stwór i tak dalej. Właśnie, a nie, czy nie crazy, no, crazy i tak dalej.
No, no, najnormalniejszy to on nie był, ale bez przesady.
Nie mam futra, więc mogę być, tak, mogę być smokiem, mogę być, mogę być jakimś, ale nie pływam.
Idiotą. Bohater jest idiotą. <laughs> Ale się uczy.
Czy mój bohater ma y, umiejętność zmieniania swojej postaci w coś innego?
Yy, a nie, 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 nie.
No tak,
Okej.
Nie, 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 nie.
to nie.
Jestem duchem?
Nie.
Nie. Czy ja jestem w ogóle z Kubusia Puchatka i tam przyjaciół z ekipy?
Nie.
Nie. <laughs> Się uparł tego Kubusia Puchatka.
Dobra. Y, czy mój bohater y, w swojej przygodzie życia przechodzi jakąś transformację, przemianę?
Tak.
Tak, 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 zdecydowanie. To właściwie nic innego nie robi.
Dobra, ale był silny, ale właśnie był silny, tak? Czyli on...
Nie, nic, skąd wiesz to, że
Kto mówi, że
Było!
był
był silny?
Było!
silny?
Zapytałem się, czy jest... Ma
No
A myśmy
we...
to było nie.
powiedzieli, że nie.
A.
<laughs> Cofnijmy to.
Czy mój bohater jest, cechuje się nadzwyczajną siłą?
Nie.
Faktycznie.
No, no.
Mieliście rację.
A, jednak.
No.
Czy ma y, pióra mój bohater?
Nie.
Nie. I nie ma też owłosienia.
Wiem, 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 jeszcze chciałem się, może już zapytałem. Dobra.
Oj.
Ja też nie... A czy ja mam pióra?
Nie.
Nie.
No i latam i nie jestem smokiem i jestem...
No dobra, a jestem z gumisiów?
Tak!
Tam, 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 tam.
Jo, jak oni się nazywali?
Tam, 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 tam.
Ciu, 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 ciu.
No ale to teraz mózg roztentegowany, bo ja nie pamiętam jak się ten...
Oj, tak, jesteś tam, Matuniu, dasz radę!
Czy po prostu jestem gumisiem? Nie jestem gumisiem, ale...
Nie, nie jesteś gumisiem.
Nie,
Ale jesteś już blisko.
Ale dobra, ale jestem z gum...
nie, jesteś blisko, no. Kurczę, ale jak mam tego przyjaciela człowieka i przechodzę jakąś przemianę i tak dalej, to nie wiem. Nie wiem, czy ja jestem smokiem?
Nie.
Nie.
<laughs> Bo nie latam przecież. Dlaczego to zapytałem?
Co? Co w ogóle za... Co za bydle latało? Ale to jest taka starsza bajka, powiedzmy z lat dziewięćdziesiątych?
Czy, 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 czy z końcówki lat dziewięćdziesiątych, tak?
No, tak mi się wydaje, że to...
Okej.
Już dziewięćdziesiąty piąty rocznik.
Tak, dokładnie, no. To jest dokładnie dziewięć pięć, albo dziewięć cztery, dziewięć pięć.
Czy, czy to jest z Toy Story postać?
Tak.
Jestem Buzzem Astralem?
Na koniec świata! I jeszcze dalej!
Pam, para, pam, para, pam, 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 pam.
Tak naprawdę wiedziałem to od początku. Wiedziałem to od początku.
Ech.
Mateusz?
No ja niestety nie pamiętam nazw tego, sobie ten przypomniałem piosenkę, ale tam nie ma ani jednej nazwy
Mm. Dasz radę, te, te, no.
Ale
tego.
A ja to jestem w ogóle.
to nawet nie musisz podać imienia tej postaci. Wystarczy, że powiesz coś o niej.
A ja wtedy zacznę, zacznę krzyczeć imię tej postaci.
No ale co, to jest ten...
W nagrodę będę krzyczał.
To jest ten zły, co tam tak gadał na nich, tak? Ten...
Nie, to był książę Igtorn, to był i to nie jesteś nim!
Nie.
A, właśnie, jakoś tak.
Nie jesteś nim!
Jesteś nim!
Babunią, bunią! Nie, nie, jak ona się...
Nie, kurde, nie.
Nie wiem.
Max?
E...
Chciałem mu powiedzieć jedną rzecz, ale...
No wiem, pewnie bym zgadł od razu, no.
No dobra, jako zwycięzca możesz podpowiedzieć <laughs> Maxowi.
Że, żebyś ten pomysł sobie w głowie wystrugał.
No świetnie, i oni wszyscy już wiedzą.
Aaaa!
Dostał udaru.
To...
<laughs>
Czy moje... No ale to, to była mocna podpowiedź. Dobrze, czy...
<laughs>
Ee...
No to musisz jeszcze spytać. <laughs>
No nie, chcę jeszcze na, nagrać na zwłokę, no ale dobrze. Czy moja postać to...
Cristiano Ronaldo.
Tak, w drewnianej postaci. Nie, czy moja postać to Pinokio?
Nie?
<laughs> Jem, jem, jem taki nos!
<laughs>
No wiesz, no wiesz już, no już
Fajnie, wygraliście, super.
Ale wiesz,
wiesz kto, no.
No ale nie wiem, no stary,
no.
No wiesz!
Gumisie oglądałem lata temu.
Ale ty byłeś, słuchaj, wiesz, ty byłeś, wiesz ile byłeś od tej postaci?
Kim byłem? Ile byłem?
Tak.
Słuchaj, wiesz ile byłeś?
Patrzę!
Tyle byłeś od tej postaci.
Ile?
Tyle byłeś od tej postaci, tyle byłeś od tej postaci, no.
Saudi, no to gdzie bym ja to sobie przypomniał?
No.
No przepraszam.
Księciuniu!
Saudi.
Stójcie w imię księcia!
Księciunu, daj złotóweczkę.
Oficjalnie odcinek dzisiaj wygrywa Kamil!
Aha, bo to było pojedyncze.
Ta, a, ty, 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 ty.
Ty, ty, ty. Tyry, dyry, tyry, ry. Ale jakoś nie, nieprzyjemnie, nieprzyjemnie mi się z nimi wygrywa.
Nie, no gratulacje, gratulacje. O, o.
No.
Wcale nie czuję się lepszy. Albo mądrzejszy.
<laughs> Dziękuję, Max.
W ogóle.
Dziękuję, to była czysta przyjemność,
Piękny nos. Tak.
Tak długo,
naprawdę.
<laughs>
tak długo grałem na zwłokę po prostu, żeby, żeby, że no, chciałem, żeby to trochę trwało, wiecie.
Tak.
Tak.
Jak sobie przewiniecie, to tam zobaczycie, że on tak naprawdę widział swoją nazwę.
Tak, bo widziałem, tak położył tu centralnie, ja też widziałem tu i
No, <laughs> no, taka jest prawda.
Jeżeli tak by było, to
zasłoniłem. No, nie
No.
zagrałem najlepszą rolę w życiu.
widziałem, znaczy, nie było.
<laughs>
Specjalne podziękowania dla następujących patronów: Zuzia Kania, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Piotr Wernicki, Tomasz Mak.
Pa.
Żegnamy.
Teletubisie mówią papa! Pa, pa!
Pa!
Hejo! Dziękujemy.
Dziękujemy.